Wow, wow, wow. Jasny gwint. Cześć, dzisiaj będzie taki głupi filmik, mianowicie powiedzmy, że naszła nas ochota na zrobienie sobie jajka na miękko, ale wyobraźmy sobie, że nie mamy kuchenki gazowej czy też elektrycznej, nie mamy żadnego garnuszka, no i jak tutaj zrobić takie jajeczko? Ale spokojnie, bo mamy czajnik elektryczny i <laughs> zobaczymy, czy możliwe jest ugotowanie jajka za pomocą właśnie takiego czajnika. No dobrze, użyję takiego tym razem czajnika, bo ten czajnik jest przeznaczony do <laughs> przeróżnych dziwnych rzeczy, zadań specjalnych. Biorę już tutaj pierwsze jajeczko. Delikatnie tutaj zanurzę do wody. No i postaramy się je tutaj ugotować. Dobrze. Zobaczymy, co z tego wyjdzie. Czas start. Nalałem specjalnie troszkę więcej wody, tak żeby ten proces dłużej trwał. Spójrzmy, co tutaj się dzieje. Przy okazji możemy zaobserwować tutaj takie dziwne złudzenie optyczne. Jak to jajko rzekomo potrafi się rozciągać, spójrzmy. Nawet potrafi chodzić. Nic się tam nie rozwaliło z tego, co widzę. Ta podstawa powinna być jeszcze bardziej gorąca jak sama woda. Aż podskakuje. Mam nadzieję, że się nie rozwalą. Wow, wow, wow. Jasny gwint. Cholera.
Halo, halo, jesteśmy już na ziemi. Dobra, wyłożymy teraz sobie te jajeczka. Tutaj chyba takie dziurki powstały poprzez te wstrząsy niestety. No ale zobaczymy. Wyłówmy. Ale nie, całe są. Są calusieńkie, nie ma tutaj problemów. Pierwsze jajeczko. I tutaj weźmiemy sobie drugie. A, są gorące jak cholera. Ok. <clears throat> I bierzemy naszych dzisiejszych gości ze sobą. <clears throat> Jakby ktoś chciał, to sobie jeszcze może troszkę dłużej przytrzymać po prostu, że tak powiem, w tym czajniku. No i tutaj, moi drodzy, mam już przygotowany profesjonalny <laughs> sprzęt swoją drogą. Takie narzędzie do rozłupywania tutaj skorupek, prezentowane w innym materiale, tutaj w prawym górnym rogu. Odnośnik do filmiku z tym oto przyrządem. Powiem Wam, naprawdę bardzo ciekawe rozwiązanie. No dobrze, zaraz sobie tutaj jeszcze chlebek przyniosę i zobaczymy, czy to coś będzie zjadliwe. No dobrze, sprawdźmy zatem, co z tego wszystkiego tutaj wynikło. I powiem Wam, wcześniej myślałem, że te jajka się uszkodziły, ale sami spójrzcie, one są idealne. Także to było po prostu jakieś złudzenie, jakieś bąbelki chyba z podstawy leciały. Spójrzcie, te jajeczka są całe, nic im nie ma. No dobrze, postaram się teraz tym czymś rozłupać. Tutaj stworzyć ten okrąg. Dawno tego nie robiłem. Wyszedłem z wprawy. Dobra, zobaczymy, co się stanie. Przykładamy. Raz, dwa, trzy, powiedzmy. No i tutaj przy okazji spójrzcie, taki okrąg się tworzy. Nie wiem, czy dobrze widzieliście. Tak, stworzył się taki okrąg.
Ale mogłem jeszcze... Spójrzcie. Super. Ale mogłem jeszcze raz przywalić. Dobrze, tak prezentuje się <laughs> jajeczko ugotowane, moi kochani, w czajniku elektrycznym. No ma się nawet całkiem dobrze. Zaraz zobaczymy, jak to się ma. I jest ok. Powiem Wam, naprawdę jest w porządku. Za chwilkę przejdziemy do jajeczka numer <laughs> 2. Tak jak wcześniej wspominałem, po takim ugotowaniu, że tak powiem, możemy oczywiście jeszcze je powiedzmy tam z dwie, nawet 3 minutki je potrzymać w tym czajniczku. Dobrze, i tak prezentuje się wnętrze tego jajeczka. Właśnie mi kamera wpadłaby do <laughs> jajka, obsunęła mi się. Dobra. Dobra. Teraz. Tadam. No i tym sposobem pozbyliśmy się pierwszego jajeczka. Zajrzyjmy teraz do drugiego. Także powtórzymy proces. Mam nadzieję, że nic nie rozwalę. Raz, dwa, trzy. Tak. Ja to delikatnie tutaj Wam pokażę. Widzicie? Taki okrąg się tutaj tworzy. Bardzo fajna sprawa. Nie potrzebujemy tutaj łyżeczki czy też noża. Po prostu wystarczy takie główienko. Dobra. I aha, źle mi tutaj poszło. Źle mi tutaj, moi kochani, z tym poszło. Ale przejdźmy tutaj ogólnie do naszego dzisiejszego gościa. I tutaj również wygląda wszystko w porządku. To wszystko wymaga wprawy, jeśli chodzi o to urządzenie. <laughs> Im częściej będziemy trenować, tym będzie lepiej. No i tak tutaj się prezentuje drugie jajeczko. Zajrzyjmy do środeczka. I nic mu nie brakuje. Tak więc, moi drodzy, jak sami mogliście zauważyć, jesteśmy w stanie ugotować jajeczko na miękko w czajniku elektrycznym. Swoją drogą posłużył nam taki czajnik omawiany kiedyś. Tutaj link do niego w prawym górnym rogu, jeśli ktoś by był zainteresowany. No i cóż, będę się z wami żegnał. Dziękuję wam za uwagę i trzymajcie się. Do usłyszenia. Pozdrawiam serdecznie. Cześć.